A jednak wciąż nie umiem. Wybuduję most nad najszerszą rwących rzek, abyś mogła przejść na mój brzeg. Wybuduję most z rozświetlonych słońcem chmur, złączę morze szum z ciszą gór.
Dzisiaj publiczność w Oleśnicy usłyszy zestaw największych przebojów, koncert The Best Of. Największych przebojów wybranych przeze mnie właściwie, ale mniej więcej wiem, co się ludziom najbardziej podoba na koncertach. Piosenki, które są ważne dla mnie, które bardzo wiele znaczą w mojej muzycznej karierze. Wybrane, myślę, tak specjalnie, jakby to było 17 bisów specjalnie dla ludzi, więc mam nadzieję, że wszyscy będą zadowoleni.
Swego czasu był pan mocno krytykowany z powodu swojej twórczości, natomiast ilość sprzedanych płyt i ilość koncertów świadczy o tym, że jest dokładnie odwrotnie.
Każdy jest krytykowany, każdy, kto osiągnie sukces, jest krytykowany. To nie da się tego uniknąć. Im większy sukces, tym większa fala krytyki. A ponieważ u nas jest jeszcze dosyć mały ten świat muzyczny, świat kultury, w związku z tym ta krytyka jest silniejsza, mocniej ją słychać, co kompletnie nie ma znaczenia. Najważniejsze. Na świecie nikt się tego typu krytyką nie przejmuje. Jeśli ktoś odniósł sukces, to wszyscy tylko mogą pochwalić, pozazdrościć. U nas jest troszeczkę inaczej, dlatego może, że jest dosyć małe to środowisko, dosyć mały ten rynek muzyczny. Jeśli ktoś się tak bardzo wybije, no to już rzeczywiście nie daje się go tak łatwo sformatować. My w tej chwili widzę, że media dążą do sformatowania słuchacza, widza, czytelnika, narzucenia pewnych poglądów, pewnego sposobu myślenia. Podaje się widzom rzeczy sprawdzone w badaniach, że to dokładnie spełni, tak jak jakiś produkt konkretny, swoją rolę. W związku z tym wszelkie utwory, które się wybijają poza, nie wiem, metrum 4/4 czy jakieś podstawowe harmonie, muszą jakoś tam drażnić tych decydentów, ponieważ no, wymyka się to spod kontroli pewnej.
Drodzy Państwo, za chwilę wystąpi przed nami artysta szczególny, artysta wybitny, który odebrał bardzo gruntowne wykształcenie jako wiolonczelista, ale zawsze wiedział, że jego celem i przeznaczeniem jest komponować.
Nie pytaj świata, dokąd zmierza.